Kameralność, widowiskowość, psychologia.
Dramat taneczno-muzyczny.
Przestrzeń dialogu i emocji.
Pasja, energia i wzruszenia.
Spektakl jest o postaciach, które przeżywają głęboki dramat w swoim życiu. Nie tylko główni bohaterowie, również postaci poboczne, jak na przykład konduktor, czy syn, czy pozostali bohaterzy spektaklu.
Jest to spektakl oparty na formule dramatu, tyle że słowem czasami to słowo się pojawia. Jest ono ograniczone do minimum, aczkolwiek jest. Natomiast słowo zastępuje bardzo często ruch.
Taniec przestaje być wystarczający, a żeby po, mógł pokazywać taniec więcej emocji i co za tym niesie, jest nam potrzebne aktorstwo. Żeby nie było samego ruchu, tylko ruch, który coś za sobą niesie.
To, co udało im się stworzyć, to niesamowitą zespołowość stworzoną z indywidualności. Ale to się udaje tylko dzięki temu, że ludzie współodczuwają, że się słuchają, że, że są na, na siebie uważni i czujni.